Dobra, jednak zmiana planów, nie będzie tych pokręteł, bo po prostu to jest za trudne. Pomyślałem już dużo, dużo cały czas. I po prostu nie umiem tego zrobić, dlatego po prostu będzie tutaj ten kwadrat. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Dlatego musimy złożyć kilka razy kartkę, tylko tutaj były małe ten, bo robiłem nowe kółko, bo tamto było, okazało się, że było za małe, dlatego no. Tutaj trzeba wszystko posmarować. Widzimy się, jak już to zrobię, zobaczycie, jak to było, co to będzie. Mamy kółko i tutaj po prostu będzie znaczek Omnitrixa, a to idzie do wywalenia. Dlatego to teraz muszę pomalować tak samo jak tą rękawicę i to w sumie będzie wyglądało tak, że się tu tak zakłada, tak się daje i tutaj będzie to kółeczko, którym się tak będzie dało chyba kręcić. Jak mi się uda, to chyba będzie się dało, ale nie jestem pewien, dlatego idę po jakieś tam pisaki, markery czy coś. I zaczynam. Dobra, okazało się, że na razie nie mogę, nie mam czym namalować, ale przynajmniej przykleimy i coś zdziałamy. Przynajmniej. Tylko muszę to wygładzić i przyciąć trochę, bo to nie jest takie równe, jak myślałem. Dobra. Mam. I tak to przyklejam. Myślę, że to trochę mi potrwa to przyklejanie i jeszcze trochę tu ozdabianie, dlatego widzimy się zaraz, bo muszę to naprawić. Dobra, połowa sukcesu, bo zrobiłem te paski, o te takie białe, takie mam to nieważne. To jest part 2. Ja to przyklejam i widzimy się zaraz. Dobra, mamy coś takiego, tu są te pasy, tu też i przyklejone to kółko. Teraz jeszcze tylko to pomalować. I w part 3 już chyba, znaczy to już jest efekt końcowy i w part 3 już będzie.